Cuaderno de Polaco dos, lekcja Ó. Ta kobieta lubi robić prezenty. Co lubi robić ta kobieta, a co lubi robić ten mężczyzna? Ta kobieta lubi robić prezenty, a ten mężczyzna lubi robić niespodzianki. Co lubi kupować ta kobieta, a co lubi kupować ten mężczyzna? Ta kobieta lubi kupować torebki, a ten mężczyzna lubi kupować buty. Co lubi gotować ta kobieta, a co lubi gotować ten mężczyzna? Ta kobieta lubi gotować zupy, a ten mężczyzna lubi gotować obiady. Co lubi jeść ta kobieta, a co lubi jeść ten mężczyzna? Ta kobieta lubi jeść gofry, a ten mężczyzna lubi jeść naleśniki. Co lubi czytać ta kobieta, a co lubi czytać ten mężczyzna? Ta kobieta lubi czytać powieści, a ten mężczyzna lubi czytać wiersze. Co lubi pisać ta kobieta, a co lubi pisać ten mężczyzna? Ta kobieta lubi pisać opowiadania, a ten mężczyzna lubi pisać listy. Co lubi oglądać ta kobieta, a co lubi oglądać ten mężczyzna? Ta kobieta lubi oglądać seriale, a ten mężczyzna lubi oglądać wiadomości. Ćwiczenie drugie. Co lubiła robić ta kobieta, a co lubił robić ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła robić niespodzianki, a ten mężczyzna lubił robić prezenty. Co lubiła kupować ta kobieta, a co lubił kupować ten mężczyzna?
Ta kobieta lubiła kupować buty, a ten mężczyzna lubił kupować torebki. Co lubiła gotować ta kobieta, a co lubił gotować ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła gotować obiady, a ten mężczyzna lubił gotować zupy. Co lubiła jeść ta kobieta, a co lubił jeść ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła jeść naleśniki, a ten mężczyzna lubił jeść gofry. Co lubiła czytać ta kobieta, a co lubił czytać ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła czytać wiersze, a ten mężczyzna lubił czytać powieści. Co lubiła pisać ta kobieta, a co lubił pisać ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła pisać listy, a ten mężczyzna lubił pisać opowiadania. Co lubiła oglądać ta kobieta, a co lubił oglądać ten mężczyzna? Ta kobieta lubiła oglądać wiadomości, a ten mężczyzna lubił oglądać seriale. To wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.